On kochał swoje jabłonie i lubił mi je pokazywać. I dlatego jak patrzę na jabłonie, to przypomina mi się Marek, jego zachwyt, jego oczy, jego spojrzenie na te piękne jabłonie. On kochał przyrodę, on kochał wszystko, co jest prawdziwe, autentyczne, Boże. Ja myślę, że on wszystkie przeżycia zamieniał w muzykę. To, co odczuwał, to potem w nim grało i pisał, i, i, i przelewał na papier nutowy. Rzeczywiście te jabłka jak, jak małe, jak krótkie kompozycje dla dzieci. Może nawet wszystko człowiekowi skojarzyć, jak tak pomyśli, <laughs> gdzieś tam głęboko sięgnie do duszy, to może sobie tak to wyobrazić. Miniatury.
A my? My uważamy, że to jest bardzo piękna muzyka, że to jest muzyka ogromnie poruszająca, że to jest muzyka inspirująca, że to jest muzyka, z którą się, jak się jej słucha, to tak jakoś lepiej się żyje, nie? To ona dodaje optymizmu w naszym patrzeniu na świat.
Ukochanie prawdy, ukochanie Bożego dzieła to była też taka prawda, którą przekazywał. On szukał tej prawdy, szukał tych, tych Bożych sygnałów. Nieraz szedł do katedry rano, kiedy nie było ludzi, siadał przy ołtarzu i rozmawiał z Panem Bogiem. Może szukał tej dobrej energii. Może lubił wtedy z nim rozmawiać i pytał o jakieś ważne sprawy. Opowiadał mi, że lubił wejść do katedry właśnie, do katedry i siadać tam przed ołtarzem i myśleć, rozważać, może przygotowywać się do dnia.
Dla kogoś, kto wierzy, kto ma dar wiary, to ołtarz jest wszędzie, ale ja myślę, że on nawet, to już nawet nie chodziło o ten ołtarz w tej katedrze. Ja myślę, że chodziło o to skupienie, o tą ciszę. O to, że tam siedział, był sam, z jakąś duchowością, z jakąś głębią. Tak to odczuwał, mam wrażenie, bo powiem szczerze, że nie pytałam go o to, on mi tylko opowiadał, że lubi tak pójść i posiedzieć. Chyba o taki ołtarz chodziło.
W dwa tysiące dziesiątym roku Marek napisał do mnie taki list. Rozmawialiśmy, ja go często pytałem, jaką rolę w jego twórczości odgrywają te koncerty uniwersyteckie, jaką rolę festiwal w Trzęsaczu. I Marek mówi, to ja ci to napiszę. Ja mówię, to napisz. No i napisał ten list, który zacytuję, bo to każde słowo jest przemyślane właśnie przez Marka, dlatego nie chciałbym opowiadać o tym liście. Spróbuję go przeczytać. Więc Marek pisze tak. W każdym z nas istnieje często w uśpieniu przemożna chęć i wola zaistnienia i spełnienia czynów ponadprzeciętnych. Twórcy w tym szczególnym aspekcie ludzkich dążeń i pragnień znajdują się w sytuacji uprzywilejowanej z racji ewentualnego talentu i poczucia misji. Koncerty uniwersyteckie przez Muzykę do Świata Wartości oraz Festiwal Sacrum Non Profanum stanowią znakomitą możliwość realizacji twórczych ambicji i pragnień. Festiwal w Trzęsaczu poprzez swoją unikalną atmosferę z pogranicza metafizyki pozostaje dla mnie źródłem inspiracji i twórczego niepokoju. Cykl pięciu utworów prawykonanych podczas kolejnych festiwali stanowi, jak sądzę, spójne i wartościowe ogniwo mojej twórczości. Dobór odtwórców i najwyższej próby poziom wykonania były każdorazowo przyczyną mojej głębokiej satysfakcji i motywacją do dalszych poszukiwań twórczych. Znamienne znaczenie posiada dla mnie cykl koncertów uniwersyteckich, którego misyjność polega nie tylko na profilu edukacyjnym, ale także na inspirowaniu twórców i zamawianiu u nich nowych kompozycji lub opracowań.
Na kanwie tak spełnionego posłannictwa powstał cykl opracowań jedenastu kolęd polskich mojego autorstwa, wykonywanych przez pomysłodawcę i realizatora koncertów profesora Bogdana Boguszewskiego. Uważam, iż z pominięciem inspiracji festiwalem w Trzęsaczu i cyklem koncertów uniwersyteckich moja twórczość byłaby znacząco uboższa i niepełna. Marek Jasiński, Szczecin, dwa tysiące dziesiąty rok.
To, co charakterystyczne dla Marka, on tu w zasadzie nie pisze o sobie. On tu pisze o tych, dzięki którym może zaistnieć. On pisze o innych. On pisze o festiwalu, on pisze o koncertach uniwersyteckich, bo dzięki nim może jego twórczość zaistnieć.
Mhm.
Tu nie ma nic o sobie. O sobie jest takie skromne zdanie. Twórca, który dys-, y, może się po, po, pochwalić ewentualnym talentem.
Właśnie chciałem zwrócić na to uwagę.
I w tym ewentualnym, w tym sformułowaniu, w tym zestawieniu, ewentualnym talentem, to jest Markowe takie bardzo, bardzo indywidualne, bardzo jego.
<laughs> To, to jest charakterystyczne dla Marka. On miał jeszcze jedno takie bardzo charakterystyczne powiedzenie, które y, pamiętam do dzisiaj. Mówi: Bogdan, bo my to jesteśmy jeszcze tak względnie młodzi.
No tak.
<laughs> Względnie, ewentualnie, <laughs> cały Marek.
Zwróćmy uwagę na przedsięwzięcia, czy nawet na tytuły utworów Marka. To jest festiwal Sacrum Non Profanum, Sacrum Non Profanum. To jest festiwal przez muzykę do świata wartości. Marek napisał też hymn do tej inicjatywy Jana Szyrockiego i ich dyrygentów z Francji i z Niemiec, In Terra Pax.
Interapax.
In Terra Pax. To jest klimat jego twórczości. Mhm. Tego dzisiaj nam bardzo, bardzo potrzeba.
Marek odszedł od nas zbyt wcześnie. Odszedł w czasie największego rozkwitu jego możliwości twórczych. I to, że Mamy już od trzech lat festiwal jego imienia w Stargardzie, w miejscu jego urodzenia. A fakt, że razem tworzyliśmy festiwal Sacrum Non Profanum, ja widzę tutaj ogromny związek. I fakt, że ten festiwal w Stargardzie będzie kontynuowany i gdzie twórczość Marka, która się zachowała, będzie interpretowana, rozumiem, że otoczona innymi wspaniałymi dziełami. To jest coś tak pięknego, że mogło się zdarzyć, że trzeba tylko trzymać kciuki, żeby ten festiwal rozwijał się jak najpiękniej.
Bardzo dobrze, że ten festiwal jest związany z miejscem. Miejscem dla Marka ogromnie ważnym, czy podstawowym miejscem z jego miastem rodzinnym. To jest ogromnie ważne, bo to dla tego miasta, moim zdaniem, jest też inspiracja. To tworzy dobry klimat wokół muzyki Marka, bo czyni z muzyki Marka twórczość bardzo potrzebną na co dzień nawet. Tak całe przygotowanie to powoduje, że miasto żyje festiwalem przez dłuższy czas. Jakaś grupa ludzi, to się rozmawia o, o Marku, o muzyce, o znaczeniach muzyki. I w zasadzie na to pytanie może cieka, najciekawiej by odpowiedzieli ci, którzy są na miejscu, dla których, którzy przychodzą na koncerty i oni w gruncie rzeczy mają najważniejsze sprawy do opowiedzenia. Ja pamiętam to miasto z, z roku sześćdziesiątego pierwszego. Miasto ogromnie zrujnowane jeszcze wtedy, kiedy całe centrum miasta było w ruinach. Tam były tylko cegły i wieże kościoła mariackiego czy kolegiaty mariackiej. Jedna jeszcze nieodbudowana. Tam i jak pierwszy raz byłem jako dziecko i siedziałem koło biblioteki dzisiejszej, patrzyłem w dół, to to, to morze ruin aż po w zasadzie horyzont. Długo w Stargardzie niewiele się działo, a od jakiegoś czasu to miasto y, bardzo pięknie dba o siebie. Pieczołowitość, z jaką się odrestaurowała kolegiata mariacka, to jest imponujące. W centrum tej dbałości to jest muzeum. Tyle, ile tam się stało, dzięki pracownikom muzeum, to mało gdzie można, moim zdaniem, spotkać.
To się bardzo wiąże z muzyką Marka. Ten klimat tego miasta, przynajmniej ja to tak widzę, to centrum Stargardu, gdzie jest kolegiata mariacka, zaraz po sąsiedzku jest szkoła muzyczna, którą Marek też był związany przecież.
Mhm.
Blisko jest drugi kościół Świętego Jana, gdzie grał na organach. To jest ta przestrzeń takiej dobrej inspiracji.
W ubiegłym roku oddane zostały, wybudowane tam zostały nowe organy w kolegiacie przez znakomitą firmę Dariusza Zycha. Jest opinia o tym instrumencie, że w tej chwili jest to chyba najlepszy instrument na terenie tutaj naszego województwa. I ten festiwal w Stargardzie, po prostu wszystko się ze sobą łączy.